Cześć, siemanko, witamy w kolejnej grze, w kolejnym odcineczku z Minecraft. Pamiętajcie tylko oczywiście, yy, zanim zaczniemy, o subiku z dzwoneczkiem oraz łapce w górze. Jeśli nie zostawicie, no to nie, to trudno. <laughs> E, ostatnio Borys tam nagrał jakieś tam coś tam, czyli odcinek, e, e, ale ja nie będę chyba nagrywała z innych gier, chociaż myślimy nad e, nową serią, zależy czy się wam spodoba, ale to już później. No a ja zaczynam e, naszego Minecrafta. No więc, e, jeśli pamiętacie, tu skończyliśmy. Kopaliśmy wungiel, czytaj węgiel. E, co my mamy jak ileś tam zbrojki? Ja to już szczerze zapomniałam, skąd my tą zbrojkę mamy. Borys, skąd my mamy tą zbrojkę?
Eee, nie pamiętam, ale chyba albo z A pokaż, jaki masz. Jaki to jest to?
Y.
No, e. To aha, z portalu.
A, z portalu. Sorry, zapomniałam. No więc kupiemy, kopiemy sobie wungiel. Przyda się nam, chociaż mamy sporo, ale to jeszcze pójdzie na pochodnie. Wiem, że to może być według niektórych trochę nubowskie, że robimy pochodnie. Ale no cóż, to wszystko jest for fun, pamiętajcie. <laughs> Eee, ile tego wungla? Pamiętam, czytaj węgiel.
Czytaj węgiel.
No, no, no patrzcie no. Eee. Nie chce mi się tego kopać. <laughs> No ale... E, e, dobra. E, nie wiem, jaki teraz mamy tak w zasadzie cel z Borysem. No więc teraz będziemy sobie łazili po tym świecie, na którym się zrespiliśmy, na którym teraz jesteśmy. Chyba nie będzie teraz żadnych dalszych podróży. No. A więc też wszystkie wungle. Dziękuję, do widzenia. I teraz będzie gadał Borys.
Halo, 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 witajcie serdecznie, tu ja, Borys. E, znacie mnie, bo jakby czemu mielibyście mnie nas nie znać? E, no, ale cóż, zobaczmy, co rozejrzyjmy się po okolicy, czy są tutaj jakieś hehehe rzeczy bardzo przydatne, czy też nie. E, no, to sobie lecimy. Mamy w sumie w ogóle, ja skraftuję bloki.
Ale zostaw trochę na pochodnie.
A to. Dobra.
Ale cztery węgla. Dobrze, pięć bloków węgla. E, siekiera. Chyba ty mi tylko crafting. No jest noc, mamy łóżko?
Nie, nie mamy.
Nie mamy wełny. Idziemy bić owce. A my żeśmy w wiosce nie byli? Nie.
Nie, nie byliśmy.
No i sobie idziemy, idziemy. No, e, e, czy chcecie jakieś nowe gierki? Bo B M G się to pojawiło. Widzę, że się świetnie przyjęło. E, czy jeżeli chcecie jakieś inne gierki niż Among Us albo...
Czemu Among Us jeszcze? Among Us nie było.
E, e, niż Minecraft albo B M G, no już zdradziłem, widzicie plan.
No tak, bo ja, ja rozmyślam o tym, że, o tym, żeby grać w Amogusa. Znaczy tutaj Am Amogus.
Nie tylko ja.
E, nie, nie, bo Borys mógłby nagrywać B M,
B M G.
B M G, a ja bym mogła nagrywać Among Us.
O!
Każdy z nas by miał inne te serie.
E, sorry.
Borys sobie w ogóle nawet nie
Dobra. A nie, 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 nie podpalamy lasów, pamiętajcie, jesteśmy eko. Oj, co jakiś szkielet chodzi, a teraz sobie to zabije. A, bije mnie. Walka. Speedrun. Zobaczmy, co mamy, nic żeśmy nie dostali, a potrzebujemy wełny. Mamy coś do jedzenia. Ja trzy chleb i majątek po prostu. Nam, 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 nam. Tam są kripcie, więc tam iść nie będziemy ogólnie. Ogólnie tak. My tutaj... A może jednak będziemy. <laughs> A może nie? Może nie. Sztylety nas gonią, więc, naj... więc przypał trochę, ale... Pff. Nie no, dziwne te sztylety jakieś. O, ja myślałem, że to creeperów. Dobra. No i chyba już Julka przejmuje stery.
Dziękuję. Borys to chce nas zagłodzić na śmierć. W ogóle się rozpadało, to takie przykre. Taka sadgowa pogoda. Szczerze usiadłabym tu i bym tego wszystko przepaliła. Ale... O nie. Muszę sobie znaleźć jakieś miejsce.
Hmm, nie mam gdzie się rozłożyć. Teraz jest noc i ogólnie nie mam co robić. Nudzi mi się. E, slajmy. Czy tylko mnie to brzydzi? Jeszcze tu są bagna. Dziwny ten świat. Taki nudny, ten kripcio. Nie, kripcie nie są nudne. Kripcie... Kripcie są fajne. Chwila, nie chcę, żeby mnie zapadało na śmierć. To mnie i tak nie zapada. Właśnie tutaj nam mały pingwin, czy mały pieseł, gryzie krzesło. Irytuje mnie ten dźwięk slime'ów. No dobra, to sobie tu wszystko przepalę. Wszystko. Dwie wołowiny. No ale mi wszystko. No więc tam piszcie w komentarzach, czy byście chcieli Amogusa.
Ale to weź na przykład
No i tak w ogóle to chyba już ja skończę odcinek. Coś tu się nam przypala właśnie.
Tak, jest fajne.
Mamy mało jedzenia tak w ogóle. Nie wiem czemu. Mamy cukier. Chciałam zrobić ciasto, ale już chyba zrezygnowałam. Jeszcze pada. Chociaż fajnie, że na mnie nie pada. A słyszeliście, że o, o tym, że podobno y, moby nie, nie przechodzą przez tory? Nie wiem czemu.
Tak. Ja wiem dlaczego.
Borys się chwali wam, że on wie.
Ja, ja się muszę wypowiedzieć, bo wiem, dlatego że moby traktują to jako pełny blok po prostu, a nie jako torek.
Aha. No to może możecie mnie uznać za nubka, ale coś. No ale po prostu nie wiedziałam, no to sorry. <laughs> Tak w ogóle w pewnym sensie to się uwięziłam tu i tak się zakopałam w ziemi. W sumie moglibyśmy tu pokopać żelazo, ale to tak... Ale ciemno w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. <laughs> No. No serio nie mam co robić. No czekam do końca.
Dobra, to ja.
Niech Borys już to skończy, bo mi się tu nudzi. Możesz zrobić żelazo time, czy co ty tam robisz. Mi się na razie nudzi.
Kopanko time! No, a więc teraz jest kopanko time. E, I e, no i no jak słyszycie, no e, mamy pieseła pod opieką, więc trochę może być ten e, głośno. O, mamy dziesięć żelaza, Jula! Zrobimy sobie żelazny kilof. Nie?
Tak.
Szysz.
A ty wiesz, że mam
Na przepałkę jakby. F trzy plus H. I to jest F trzy plus H? Aha. No i to, to fajne. F trzy plus H jest fajne. Eee, no i co robimy? Ogólnie w sensie... Coś jeszcze robimy? Zbrojkę? Siekiera, siekiera. No dobra, to już szybko to robię. No a więc, no pamiętajcie o subie, dzwoneczce, łapeczce w górę, znać w komentarzu, czy chcecie Amogusa, czy B M G, i B M G, czy coś innego. Pamiętajcie, piszcie swoje propozycje. A ja teraz się zmywam. Cześć. Plum.